Tym się pani zajmuje?
Tak.
Czyli jest pani kierowcą tak naprawdę, tak?
Tak, jestem kierowcą zawodowym.
Jeszcze.
Jeszcze.
Czego się pani obawia?
No, że niedługo stracę prawo jazdy, pasję, firmę i tak naprawdę no, wszystko, co do tej pory udało mi się stworzyć.
To jest właśnie to postanowienie wznowić z urzędu postępowanie dotyczące uprawnienia mojego do kierowania pojazdami, odmawiają mi wydania prawa jazdy kategorii B, tylko że dla mnie to jest trochę dziwne odmówić wydania, skoro ja już je mam.
Monika Kowalczyk posiada prawo jazdy od 7 lat. Zdała egzamin, podobnie jak Żaneta Haberka, która prowadzi firmę transportową. Obie panie otrzymały niedawno informację z Urzędu Miasta, że ich dokument nagle traci ważność.
Chcą mi odebrać prawo jazdy przez właściciela szkoły, który fałszował dokumenty i źle prowadził szkołę.
Jak pani zareagowała na tą informację o tym, że prawo jazdy ma zostać pani odebrane?
To znaczy, ja to w ogóle byłam w szoku, bo ja wcześniej jeszcze byłam zeznawać w komendzie naszej miejskiej policji. Przeszłam tam, tak, grafologa i tak dalej.
Tak, parę lat temu.
I na komendzie mi powiedzieli, że nie będziemy mieli nic z tego, bo to dotyczy jedynie pana Krzysztofa.
Krzysztof P., właściciel szkoły jazdy, zaniedbywał formalności i sam się podpisywał pod kartami szkoleń i egzaminów wewnętrznych. Sąd w 2018 roku stwierdził fałszerstwo. W związku z tym wszystkie szkolenia, nawet te, które się odbyły, stały się nieważne. Dotyczy to aż 177 osób, które będą miały odebrane prawo jazdy, pomimo tego, że zdały państwowy egzamin.
Jak się pani czuje za kierownicą?
Jak ryba w wodzie.
Dużo pani jeździ?
Bardzo dużo, bo w zasadzie i po kraju, i za granicą. Ile przejechałam kilometrów, naprawdę ciężko mi powiedzieć i ciężko mi jest to zliczyć, bo zawodowo już można powiedzieć, że jeżdżę od 4 lat. Nie wiem, kiedy rzeczywiście mi odbiorą te prawo jazdy, ale zlecenia mam tak naprawdę cały czas i musiałabym po prostu dużo zleceń i kontrahentów poinformować o tym, że nie będę mogła jeździć przez jakiś czas. A nie wiem, jak oni na to zareagują.
Życia bez prawa jazdy nie wyobraża sobie również pani Monika, która samotnie wychowuje trójkę dzieci. Z jednym niepełnosprawnym dojeżdża kilka razy w miesiącu na rehabilitację. Zanim odbyłaby nowy kurs jazdy i zdała egzamin, minęłoby kilka miesięcy.
Mój syn ma orzeczenie o niepełnosprawności, ma lekarza w Tarnowskich Górach. Nie wyobrażam sobie jeździć tam autobusem albo jakąkolwiek komunikacją miejską, bo zajmuje mi to dojazd samochodem w ogóle tam i pobyt. To jest około 6 godzin. I to tak jest 4-5 razy w miesiącu.
Czy dla pani było coś podejrzanego w sposobie prowadzenia nauki w tej szkole?
Nie.
Mhm.
Wszystko odbywało się normalnie. Odpowiednią ilość godzin jazd miałam jeszcze jazdę, wykupywałam dodatkowe sobie przed samym egzaminem.
Wystarczyło po prostu się spotkać i podpisać dokumenty, tak?
Tak? Tym bardziej, że widzieliśmy się i to nie raz.
Dlaczego pani nie dawał tych dokumentów? Mówi, chodź Monika, podpiszesz mi dokumenty, składam je dalej.
Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego nie uzyskaliśmy tych dokumentów.
Bo tylko tego tak naprawdę brakowało, tak?
Tak, tak.
Krzysztof P. unika kontaktów ze swoimi byłymi kursantami. Większość czasu spędza za granicą. Za fałszowanie dokumentów usłyszał wyrok roku więzienia w zawieszeniu na 3 lata i 2000 złotych grzywny.
Pani ile musi zapłacić za nowe prawo jazdy?
Ponad 3,5 tysiąca.
Za prawnika?
1,5 tysiąca plus pełnomocnictwa i tak dalej.
Pani Monika odwołała się od decyzji Urzędu Miasta w Mysłowicach. Jej sprawa jednak z pewnością trafi do sądu, co pociągnie dalsze koszty, podobnie jak postępowania kilkudziesięciu innych kursantów. Wszyscy oni szkolili się u Krzysztofa P. w 2014, 15 i 16 roku. Okazało się, że w tym samym czasie w szkole jazdy zostały przeprowadzone dwie kontrole z Urzędu Miasta.
To są protokoły kontroli z 2014 i 2015 roku. Inspektorzy nie wykryli w działalności szkoły jazdy żadnych nieprawidłowości. Dlaczego zatem po 8 latach prawie 180 osób ma mieć odebrane prawo jazdy, skoro nieprawidłowości nie było? Czy urząd brał pod uwagę w ogóle te protokoły kontrolne?